Jesteśmy mnichami, których domem jest Nursja, miasto, w którym urodził się święty Benedykt. Miejsce to od dawien dawna przyciągało mężczyzn z odległych zakątków ziemi w poszukiwaniu Boga szlakiem wytyczonym przez regułę naszego Ojca Założyciela. Pośród piękna i spokoju gór sybilińskich mnisi od ponad piętnastu już wieków prowadzą duchową walkę o własne zbawienie, a także modlą się do Boga o dobro i łaski dla mieszkańców miasta. Ta modlitwa stała się potrzebna szczególnie dziś, po tym jak niedawno nasze miasto zostało dotknięte silnymi trzęsieniami ziemi. W Umbrii około trzy tysiące kościołów ucierpiało, bądź zostało zniszczonych. Tysiące mieszkańców musiały opuścić zrujnowane, nie dające się do użytku domostwa i zostały zakwaterowane w prowizorycznych barakach. Sytuacja gospodarcza całego regionu, a szczególnie stan ducha społeczeństwa, zostały poważnie nadszarpnięte. Dzięki Bożej Opatrzności nasz zabytkowy kościół jako jedyny w Nursji przetrwał trzęsienie ziemi, choć został poważnie uszkodzony. Święty Benedykt z Nursji pouczał: miej codziennie śmierć przed oczami. Nieszczęście, które nas spotkało, uświadomiło nam, jak kruchy jest nasz byt oraz jak prędko i niespodziewanie może nas Pan Bóg powołać z tego świata. Jakże prawdziwe okazały się słowa świętego Benedykta. Jednak maksyma świętego odnosi się do czegoś więcej niż tylko do śmierci fizycznej. Jest to umieranie dla siebie samego, do którego mnich wzywany jest codziennie. Opuszczenie ziemi ojczystej, rodziny, przyjaciół, to pierwsza śmierć mnicha. Nasza wspólnota jest międzynarodowa ze znaczącą obecnością mnichów amerykańskich. Umieranie dla siebie samego i dla świata oznacza bycie niezauważonym, wręcz zapomnianym, ażeby uświęcać się poprzez modlitwę i codzienne nawracanie. Za sprawą przypadku, w dwudziestu już latach od założenia naszego klasztoru, znaleźliśmy się w centrum uwagi.
Nagraliśmy płytę z chorałem gregoriańskim, chcąc podzielić się ze światem pięknem i pokojem naszego życia modlitwy według tradycji łacińskiej. Popularność, jaką cieszyła się płyta, uświadomiła nam, że zwyczajne dla nas pieśni, którymi chwalimy Boga każdego dnia, mogą stać się dla świata nadzwyczajnym oknem na transcendencję.
Ave Maris Stella Dei Pater Alma, atque semper Virgo Felix sedi porta.
Warzymy także piwo. Święty Benedykt podkreśla, że mnisi powinni żyć z pracy swoich rąk oraz utrzymywać się z uprawy rzemiosła i wyrobu rękodzieła. Nasze piwo sprzedajemy w Europie, Azji i Stanach Zjednoczonych. Wytwarzamy je jednak w niewielkich ilościach, tak aby nie odrywać naszej uwagi od powołania, dla którego produkcja piwa jest jedynie podporą. Nasze życie jest ciągłym nawracaniem się. Jest ono zakorzenione w tradycyjnej modlitwie chóralnej, śpiewanej siedem razy dziennie i raz w nocy. Całe oficjum śpiewamy po łacinie, a mszę świętą odprawiamy w tradycyjnej formie rytu rzymskiego. Modlimy się za tych, którzy nas proszą o wstawiennictwo oraz za Kościół i cały świat. Przestrzegamy reguły świętego Benedykta, która jest nam zarówno zarysem, jak i przewodnikiem po życiu monastycznym. Będąc w miejscu jego urodzenia, tym głębiej odczuwamy powołanie do trwania w modlitwie, w nocnych czuwaniach i w postach. Są to powszednie środki życia mniszego. Nasze życie wymaga poświęceń, ale one jednoczą nas z chrześcijanami na całym świecie, którzy mocni w wierze trwają pośród zmagań, cierpień i prześladowań. Naszą odpowiedzią na trzęsienia ziemi z dwa tysiące szesnastego roku było niezwłoczne przystąpienie do prac odbudowy, tak aby mieszkańcy miasta oraz pielgrzymi mogli dostrzec w naszych zmaganiach inspirację do odnowy własnego życia. To codzienna praca nad umieraniem dla siebie samego, ażeby nasze modlitwy za ludzi z tego miejsca i za cały świat zostały wysłuchane.
Tu, na tym wzgórzu, w dawnym miejscu narodzin naszego patrona, głęboko zapuścimy korzenie naszej wspólnoty klasztornej, uświęcając się poprzez osobiste nawracanie. Niech Bóg posłuży się tym drobnym dziełem dla dobra Kościoła i świata. Prosimy Was bardzo o pomoc i wsparcie w urzeczywistnieniu tego celu.